I teraz takie podsumowanie dzisiejszego dnia. A mianowicie, jeśli często się mówi, że wiem coś. Tak, tak, wiem, wiem, wiem. Gówno się wie, jeśli się tego nie robi. Przepraszam za kolokwializm, ale nie da się tego słabiej nazwać, można było jeszcze mocniej. Nieważne co wiesz, ważne co z tym robisz. Ja dzisiaj coś odsłuchiwałem i okazało a propos tej miary. Moja partnerka, bo niestety moja była partnerka, często mi o tym mówiła i mówiła, jak to dla niej jest ważne. Nie szanowałem tego, nie brałem tego do siebie na poważnie, a dzisiaj właśnie zrobiłem tego już pierwsze kroki, pierwsze wdrożenia i zrobiłem naprawdę mnóstwo rzeczy, zmierzyłem, ile czasu mi zajmuje to zrobić. Czyli przeszedłem do tego, że czyny, działania oznaczają to, jakim chcesz się stać na nowo człowiekiem. Jeśli chcesz zmiany, to musisz ją zacząć od siebie. Nie ma innej możliwości. Od nikogo, od wszystkich się możesz odpieprzyć, bo tylko możesz się zająć sobą i się do siebie przypieprzyć. Jeżeli chcesz mieć inaczej w życiu, to musisz zacząć robić zmiany. Zmiany nie są przez to, że coś wiem, tylko co robię. I nie jutro, nie pojutrze, tylko dzisiaj, tu i teraz. Więc jak ja usłyszałem dzisiaj o miarze i mi to siadło w końcu, to w tym momencie zacząłem robić pierwsze już wdrożenia. Zacząłem mierzyć to i robię to przez cały dzień. Jeszcze mam inne rzeczy, które na przykład zapisuj sukcesy. Jakkolwiek, jaki sukces. Pochwal kogoś bliskiego za cokolwiek, co warto pochwalić, bo jest to ważne i to docenię, to rośnie wartość, rośnie pewność w drugim człowieku, w tobie. Jeśli chcesz mieć inne efekty, to musisz robić inaczej niż robiłeś do tej pory, bo takie życie, jakie masz, masz z tego, jak do tej pory robiłaś, robiłeś. I nie mówię wam tego tak po prostu, żeby tutaj po prostu przed wami tutaj lansować się na mediach społecznościowych, tylko mówię zawsze na bazie swoich doświadczeń, wzlotów, upadków, z mojego doświadczenia życiowego, co działa, nie działa, co spieprzyłem, co dobrze zrobiłem, jakie to efekty przynosi. Zrobisz co chcesz. Możesz posłuchać, wrzucić to do kosza, śmiać się ze mnie, rób sobie co chcesz, ale jeśli chcesz mieć zmiany, to musisz je zrobić i nie ma na to zmiłuj się i nie oczekuj tego od nikogo innego. A mówię ci to ze swojego doświadczenia, jak nie chcesz spieprzyć związku tak jak ja i go rozwalić, to albo zadbasz o relację najpierw ze sobą, żeby dać innym i wtedy mieć zupełnie inne efekty. Więc pytanie, co chcesz, to to będziesz mieć. Nie ma innej drogi, jak zmiana. To jest jedyna stała w życiu, jaką możesz być pewien, że będzie ci towarzyszyć. Pozdrawiam, do jutra.